Dzień dobry kochani, witam Was na moim kanale Tarotanka Blanka. Zrobiłem sobie czytanie na miesiąc listopad dla znaku zodiaku Strzelec. Jeżeli to czytanie nie będzie z Wami rezonowało, bądź chcielibyście się dowiedzieć jeszcze jakichś dodatkowych informacji, to sprawdźcie sobie swój znak ascendentu bądź znak księżycowy. Może tam również jest ukryta dla Was jakaś wiadomość, więc zaczynajmy. Energia ogólna dla strzelców na listopad. Energia ogólna dla strzelców. Oj! Czekajcie, muszę podnieść tę kartę. Ok, podniosłam. Wyzwanie. No nie. <laughs> Jezus, hit, no co wam coś lecą, czekajcie. Ok, wyzwanie. Nie wiem, co te karty tak lecą, będę je dalej tasować. Miłość, miłość. Miłość dla strzelców. Ok. Dla singli i dla związków. Praca i finanse. O. Praca i finanse. Nie, co to? I rada. Rada. Ok, na spodzie... O, dwójka różdżek na spodzie talii. Strzelce, wy w tym miesiącu macie jakąś decyzję do podjęcia. Możecie się wahać bądź zastanawiać nad jedną z opcji. Macie albo dla niektórych z Was macie dwie drogi i nie wiecie, którą wybrać. Na zasadzie na przykład dwie propozycje pracy, albo zostać czy wyjechać, przeprowadzić się, czy zostać właśnie w rodzinnym mieście, czy tam, gdzie mieszkam. Czy w ogóle na przykład zmienić mieszkanie, czy się nie opłaca. Czy ta osoba jest dla mnie odpowiednia, a może druga, może macie właśnie, nie wiem, dwie opcje do wyboru, albo w ogóle czy takie na zasadzie zastanawiania się, czy wejście w związek będzie dla mnie dobry, czy lepiej zostać singlem, singielką. Jakieś takie rozterki tutaj są w listopadzie dla Was. Jakiegoś wyboru. To będzie dotyczyło właśnie jakiegoś wyboru i dla niektórych to będzie między A a B, a dla niektórych to będzie między stanem teraz jak jest, a na przykład wejściem w coś nowego. Niezależnie od tego, w jakiej kategorii, dziedzinie waszego życia, ok? Czyli to takie jest właśnie energia na listopad. Dobra, wasza ogólna energia. Uuu, as różdżek, kochani, no to faktycznie Wy to jest nowy początek i to jest nowy początek takiej ekscytacji, działania, pasji, ognia, zadowolenia, kreatywności, nowych pomysłów. To jest coś nowego, czyli faktycznie Wy się zastanawiacie nad czymś, czy w coś wejść. Jeżeli to jest zastanawianie się, czy zostać w takim stanie, jak jakby w momencie swojego życia, w którym jestem teraz i nic nie zmieniać, albo wejść w nowe, co może być na przykład wydawać się ryzykowne, bo jest inne, bo jest właśnie nowe i wasz organizm po prostu trochę się przed tym broni, bo tego nie zna, to tutaj wasza ogólna energia to będzie chęć wejścia w to. Wy będziecie chcieli działać, będziecie mieli taką werwę w sobie, taką pasję, tą kreatywność, będzie się dużo działo w was, będziecie chcieli do świata, do ludzi, będziecie chcieli poznawać nowe rzeczy, jest w was tak dużo energii, takiego właśnie ognia do działania, pcha was cały czas normalnie i po prostu aż wam się pali w rękach, dosłownie robota, tak czuję. Czyli dla strzelców naprawdę w tym miesiącu coś nowego może wybrzmieć, coś nowego faktycznie przyjść do waszego życia i wy będziecie po prostu między trochę właśnie w takiej rozterce, czy podjąć to, czy nie, bo z jednej strony będzie ten lęk, ten strach przed nowym, ale z drugiej będziecie czuli ogromną ekscytację w tym kierunku i czuję, że po prostu wy wejdziecie w to nowe. To jest naprawdę, to są nowe początki. Jeżeli tylko podejmiecie tę decyzję, że tak, że chcecie, to wy wejdziecie w tą energię. Piękna energia, dobra, co jest wyzwaniem? O, sąd ostateczny. No jako wyzwanie to jest pozwól się transformować sobie. Pozwól porzucić sobie trochę jak wąż starą skórę. Pozwól sobie na nowe życie, pozwól sobie na nową siebie, nowego siebie, na nowe doświadczenia. Bez oceniania tego, bez krępacji, pokazywania siebie światu, w ogóle ludziom w swoim otoczeniu. Jeżeli coś Was fascynuje, to nie bójcie się tego ujawnić, nie bójcie się pokazywać tego, co Was fascynuje, nie bójcie się być sobą w tym, nie bójcie się oceny innych ludzi. To jest wyzwanie. Nie bójcie się oceny innych ludzi, nie bójcie się tej transformacji, pozwólcie sobie na nią, bądźcie dumni z tego, co robicie, z tego, co Was fascynuje, mówcie o tym z radością, z ekscytacją, z taką wdzięcznością za to, że możecie tego doświadczać w Waszym życiu. To jest wyzwanie, okej? Dobra, na miłość, kochani. Ojejku, ojej, piątka mieczy. No, to jest dla strzelców w takim razie ciężki czas. Takiego splątania myśli, zranienia, dużo analizy, dużo myślenia, jakby takiego ktoś was zranił, więc wy też zranicie kogoś. Może nieświadomie, a może właśnie świadomie, może macie takie, zobacz jak ja cierpiałam, teraz ja ci pokażę, albo cierpiałem, zobacz jak to jest, zobacz jakie to jest uczucie, trochę właśnie oko za oko, to jest taka karta oko za oko.
Więc strzelcy, Wy możecie w miłości faktycznie, zaraz sobie zobaczymy jeszcze związki i na singli, ale ogólna taka energia to jest właśnie takie, że zobacz, jak ja się czuję, teraz jakby zrobię tak, żebyś Ty też tego doświadczył, takiego zranienia, tego smutku, tego żalu, tęsknoty. No to jest taka właśnie energia poranienia. Dobra, zacznijmy dla singli. Ojej, z pentakli. Okej, dla singli to jest taka energia, że możecie kogoś poznać, kogoś ułożonego, stabilnego, bezpiecznego i Wy się wystraszycie tego bezpieczeństwa, bo w przeszłości właśnie ktoś może Was zranił i Wy na przykład możecie teraz poznać osobę, która da Wam wszystko, czego Wy byście pragnęli, czego kiedyś pragnęliście od kogoś innego, a tamta osoba Wam tego nie dała, więc Wy teraz trochę nie ufacie temu. I właśnie tak to trochę sabotujecie, to nie jest siódemka mieczy, ale tak czuję, że właśnie tutaj jest taki trochę autosabotaż, że ja ci trochę takie na zasadzie, kurde, nie no taka mi przyszła myśl, to powiem, że ja nie zasługuję na takie dobroci, że ja nikt nie może mnie tak dobrze traktować, więc ja Ci teraz pokażę, jaka ja jestem zła, beznadziejna, beznadziejny, że mnie się nie da tak dobrze traktować. Czyli tutaj jest ewidentnie do przepracowania poczucie własnej wartości, poczucie bezpieczeństwa, tego, że możemy otrzymywać coś za nic, za to, że jesteśmy, bo ktoś nas kocha, bo nas szanuje, bo nas lubi, bo chce coś dla nas zrobić. A tutaj właśnie mam taką energię, tak poczułam właśnie, musicie, kochane strzelce, przepracować poczucie własnej wartości i pozwolić sobie na otrzymywanie i w ogóle na tą nową drogę. Pozwólcie sobie, otwórzcie swoje serce na tą nową drogę, na to, żeby do waszego życia miłosnego też wkroczyła obfitość, właśnie ta troska, opieka kogoś, bo zasługujecie na to, ok? Dobra, dla związków. O Jezus! No kochani, związki tu w listopadzie to jest bardzo, bardzo ciężka sprawa, no. Tu jest, ktoś was bardzo zranił, bardzo cierpicie. No i mówię, tutaj jest taki odwet trochę, że tak mnie zraniłeś, że ja teraz ci pokażę. I albo będziecie się tak samo zachowywać, jak ktoś was potraktował, to teraz wy będziecie traktowali tę drugą osobę, albo nawet jeszcze jakaś taka trochę zemsta, tu mi się pokazuje. No, taka energia bardzo zranionej osoby, która potrzebuje właśnie tej takiej zemsty, żeby sobie ulżyć. Tylko pamiętajcie, kochani, że wszystko, co mamy w sobie, jakby dlatego to spotyka nas na zewnątrz, bo mamy to w sobie. I jeżeli my będziemy jeszcze kogoś ranić, nie daj Boże, świadomie, to to znowu do nas wróci, bo jeżeli my z siebie wylewamy na kogoś taką gorycz, taką po prostu aż smołę, takie po prostu okropne zachowanie, no to to do nas wróci, bo to jest wszystko lustro i nasze odbicie. Więc czyńcie Jeżeli ktoś naprawdę Was zranił, to po prostu powiedzcie o tym i jeżeli nie jesteście w stanie wybaczyć, to odejdźcie. Nie mścicie się na tej osobie, bo energetycznie to jest jeszcze gorzej. Wyślijcie tej osobie miłość, to jest bardzo ciężkie, ja wiem, ale jeżeli nawet nie tej osobie, to chociaż sobie. Sobie chociaż wyślijcie tę miłość, że Wy się sobą zaopiekujecie, Wy siebie uleczycie, bo Wy nie potrzebujecie się mścić, bo to naprawdę przyniesie może Wam ulgę na chwilę, ale potem przyjdą wyrzuty sumienia. No i jakby energia wraca do nas. To, co dajemy innym, wraca do nas. Ok? Więc dajcie, jeżeli nie możecie dać tej osobie, która Was zraniła miłości, to dajcie ją chociaż sobie przede wszystkim, ok? No ale w listopadzie, no związki tutaj faktycznie ciężki czas Was, kochani, czeka. Zobaczmy, co w finansach i w pracy. No kurczę, finanse i praca pięknie. Dziesiątka pentakli, no kurde, to jest lepiej być nie mogło. Jeszcze pentakle to są finanse, właśnie stabilność finansowa, w ogóle takie poczucie stabilności. Więc czuję, że Wam się życie ogólnie w pracy układa, jest, dobrze zarabiacie, na przykład, nie wiem, poszerzacie swoje kwalifikacje, rozwijacie się, robicie to, co, czuję, że robicie to, co lubicie, ale to niekoniecznie musi być praca, którą kochacie, bo może być tak, że wykonujecie jakąś tam, no, zwykłą pracę, ale po pracy też robicie jakieś inne rzeczy, które Was pasjonują, które Wam przynoszą radość, spełnienie, też właśnie jakieś dodatkowe pieniądze. W ogóle w listopadzie nie musicie się martwić o pieniądze, o wydatki. Na wszystko Was będzie stać. Więc nawet będziecie w stanie odłożyć jakieś pieniążki, więc tutaj tak mi przyszło do głowy, nie wiem, dla kogoś to może być, że jeżeli zbiegnie Wam jakieś pieniądze w miesiącu, to odłóżcie sobie na przykład na grudzień na prezenty na święta. Albo na przykład już zacznijcie kupować jakieś prezenty na święta, tak mi przyszło do głowy, nie wiem dlaczego, no ale dla kogoś to może być. Bo po pierwsze teraz wiadomo są zawsze niższe ceny niż w grudniu przed świętami. Po drugie zawsze potem jest, trzeba kupić mnóstwo prezentów naraz i potem faktycznie finansowo to boli bardziej. A jak zaczniemy już sobie stopniowo kupować jakiś prezent tu dla kogoś, tutaj dla kogoś, tutaj dla kogoś, to po prostu później będzie nam łatwiej i też nie odczujemy tego tak finansowo. A czuję, że w listopadzie właśnie jesteście bardzo bezpieczni finansowo, więc możecie sobie pozwolić na te jakby nadprogramowe wydatki, które odciążą Wasz budżet finansowy w grudniu. Ale ogólnie tutaj faktycznie jakieś awanse mogą być w listopadzie, jakieś doszkalanie się, dokształcanie. No tutaj z tym może podejmiecie właśnie jakąś nową pracę albo nowe przedsięwzięcie, jakieś nowe, jakiś warsztat albo coś zorganizujecie, coś Wy zrobicie właśnie z tą pasją taką, że może właśnie boicie się z tą dwójką różdżek, boicie się, czy to wypali w ogóle, ale macie ku temu ogromną ekscytację, więc róbcie to, bo to wypali. Na polu finansowym, zawodowym jest bardzo dobra energia, więc tutaj właśnie włóżcie całą swoją energię, tutaj jeżeli mówię do osób, które są właśnie tak zranione w związkach, włóżcie całą tą swoją energię właśnie w pracę, w szkolenie się, w dokształcanie, w rozwijanie swoich hobby, swoich umiejętności. Włóżcie całą tą energię, która Złość jest potężną energią. Potężną. Na złości powstają ogromne, przełomowe projekty, rzeczy i w ogóle, więc naprawdę włóżcie tą całą energię w waszą pasję, wasze bezpieczeństwo finansowe i wasz rozwój. I to Wam naprawdę się opłaci, kochani. Dobra, i rada. Siła. No siła jako rada mówi, no nie poddawaj się. Nie poddawaj się, masz siłę do tego, żeby to wytrzymać, żeby to znieść. Pozwól sobie na wszystko, co to Ci przynosi, czyli na te emocje. Pozwól sobie na smutek, pozwól sobie na płacz, pozwól sobie na rozczarowanie, rozżalenie, ale też pozwól sobie na radość, na próbę wyjścia z tych ciężkich emocji, pozwól sobie na rozwijanie siebie, pozwól sobie na eksplorowanie życia. Masz siłę, masz sobie ten ogień, tą pasję, lwa, jakby bardzo dużo widzisz, tu są różdżki, tu siła, to też jest jakby energia ognia. Jest tutaj tej pasji w tobie, masz tą pasję, tutaj ta dwójka różdżek tak samo. Ty masz energię do działania i nie daj się zatrzymać. Bądź niepowstrzymany, nieokiełznany. Rób swoje, miej swoje cele, swoje pasje, nie poddawaj się zranieniom, nie daj się zniżyć do poziomu tego, kto wyrządził ci tę krzywdę. Bądź ponad to. Ok? Dobrze, strzelce kochane moje, zobaczmy co tutaj przewodników duchowych. Rada dla Was. Sona. Oj. Dobrze. Nie, nie chcę tutaj jednak. Co tam? Okej, tak. Słuchaj. Okej, zaraz przeczytamy, co to znaczy. Pisz. Słuchaj i pisz. <laughs> No słuchaj. Zdystansuj się do dramatu. No, zdystansuj się od tego zranienia, od tego wszystkiego, co się dzieje niedobrego w twoim życiu, czego nie chciałbyś widzieć. Dobra, zobaczmy. Słuchaj. Miej swoje ustronne miejsce. Twoi przewodnicy i aniołowie mówią do ciebie. Czy ich słuchasz? Wskazane jest, abyś teraz mniej mówił, a więcej słuchał. Dopuść do siebie swoje prawdziwe uczucia. Posłuchaj, jakie informacje niesie odczuwany ból i cierpienie. Co chcą ci powiedzieć? Ciało zawsze mówi do tego, kto chce słuchać. Jezu, no pięknie. I z tym pisz, no pisz emocje, pisz to, co się dzieje w tobie, co się przydarza tobie, jak reagujesz na różne rzeczy. Pisz, po prostu załóż dziennik. Naprawdę pisanie bardzo pomaga w radzeniu sobie z emocjami, w przeżywaniu ich, w takim później z perspektywy o zobaczeniu ich, tych emocji, tego, co się z nami dzieje.
Zapisuj codziennie swoje uczucia i doświadczenia. Nakreśl własne zamiary, cele i pragnienia. Odbieraj przesłania od swych przewodników i aniołów. Twoje życiowe cele są związane z pisaniem. Napisz artykuł lub książkę. No tutaj dla niektórych właśnie widzicie, boicie się coś zacząć, może coś wydać, pokazać światu. Tu wyzwanie, pokaż się światu, bądź dumny z tego, co prezentujesz. Więc jeżeli tworzycie coś kreatywnego, artystycznego, czy po prostu coś tworzycie, cokolwiek to jest, nie bójcie się tego pokazać światu, właśnie pokażcie to światu, to Was będzie napędzało, to Wam pozwoli na ten wzrost ogromny, poczucie spełnienia, stabilności finansowej, właśnie takiego spełnienia zawodowego, życiowego też nawet, więc róbcie to z pasją, macie ogromną siłę, nie dajcie się komuś zatrzymać w miejscu, idźcie do przodu, no kurczę, to są piękne karty. Tak naprawdę tylko jeżeli chodzi o związki w listopadzie może być ciężko, może być ta energia, ale to właśnie widzisz, słuchaj, posłuchaj, co ci mówi twoje ciało, co ten ból mówi, co on tobie mówi, to jest też lustro, pamiętaj. Więc zobacz, co to ciało twoje mówi, pisz te emocje, zapisuj, spisuj myśli, spisuj pomysły, spisuj, co cię fascynuje, co lubisz robić, zapisz sobie swoje cele, gdzie byś chciał być na przykład za rok, w jakim miejscu, co chciałbyś osiągnąć, może właśnie wydać książkę, albo wydać jakiś podcast, albo nagrać jakąś piosenkę, no cokolwiek, co Cię fascynuje, to masz piękny miesiąc do tego, żeby się tym zająć i wejść w to działanie, ok? Zdystansuj się od dramatu, już patrzymy. Przestań uszczęśliwiać wszystkich na siłę. Pozwól każdemu dokonywać własnych wyborów życiowych. Nie odkładaj realizacji swoich celów, skupiając się na sprawach innych. Unikaj plotkowania i osądzania. No, czyli piękne podsumowanie, kochani. Tutaj dla tych cierpiących bardzo. Zdystansujcie się od tego. To jakby ja wiem, że to jest wiele dla Was w Waszym życiu, ale pamiętajcie, że też relacje i związki nie są jedynym naszym miejscem, jakby jedyną naszą takim skupiskiem naszej energii. Właśnie mamy też przyjaciół, rodziny, swoje hobby, swoje pasje, swoją pracę, swój samorozwój. Mamy mnóstwo innych rzeczy, które możemy robić, nie skupiając tylko całej swojej energii życiowej i uwagi na drugiej osobie, na związku, ok? Czyli właśnie teraz, jeżeli źle się dzieje w związku i na przykład nie możecie nic z tym zrobić, albo nie chcecie, albo się boicie, albo nie widzicie wyjścia, skupcie się na innych sferach swojego życia. Na razie to zostawcie, bądźcie sobie z tym bólem, piszcie te emocje, ok? Transformujcie ten swój ból właśnie na coś pięknego, czy tą swoją złość na drugą osobę, ale nie dajcie się temu zatrzymać, bo to nie jest warte tego, żebyście wy zaprzepaszczali swoje szanse i swoje życie dla osoby, która was tak mocno zraniła. Ona nie jest tego warta, ok? Wy jesteście kreatorami swojego życia, kochani. Żyj radośnie, odnajdź tą radość w swoim życiu.
Słuchaj innych. Może inni Ci właśnie podpowiadają jakieś fajne rozwiązania, albo chcą Cię wyciągnąć gdzieś właśnie na kawkę, na drinka. Jesteś chroniony. To wszystko się dzieje dla Ciebie, żebyś coś zauważył, żebyś coś wypuścił, wytransformował. Te emocje, które w Tobie mocno siedzą, one muszą wybrzmieć. Miej czas na marzenia. To jest teraz czas na to, żebyś spełniał swoje marzenia, kochanie. Bądź cierpliwy, wszystko ma swój czas. No, jeżeli teraz nie możesz nic z tym zrobić, to po prostu odpuść temat. Odpuść temat, to się albo się kiedy indziej rozwiąże, albo będziesz kiedyś jakiś pomysł wpadnie Ci do głowy. Korzystaj ze swojej wewnętrznej mądrości. No, intuicja Ci mówi też często, co masz robić. Wzbogacasz życie swoją osobą. Też daj swoją energię piękną innym, to co tworzysz, daj innym, może też możesz pomóc też innym osobom tym, co Ty robisz, co tworzysz. Pomagasz innym ludziom, albo ich rozbawiasz, albo sprawiasz, że się wzruszają, jeżeli czynisz sztukę, czy cokolwiek innego, albo ułatwiasz im życie. Co nie tworzysz, co faktycznie Cię bardzo ekscytuje i co jest Twoje, Ty pomagasz innym tym, ok? I skup się na tym, bo teraz możesz swoją osobą uczynić życie innych lepszym, a to też pomoże Tobie wzrosnąć i poczuć się lepiej. Dobrze, to by było na tyle. Jeżeli to z Wami rezonowało, to napiszcie w komentarzu, będę bardzo wdzięczna. Jeżeli macie ochotę jeszcze mnie obejrzeć, to zapraszam też do subskrybowania kanału, będzie mi bardzo miło. Będę tutaj coraz częściej wstawiała jakieś filmiki, więc jeżeli macie ochotę, to zapraszam. A tymczasem żegnam się z Wami i życzę Wam miłego miesiąca. Buziaki, pa pa!